Tu podcast Fundacji Nagle Sami. Rozmawiamy bez cenzury o żałobie, lęku i bezradności. Pomagamy odzyskać życie po stracie, uczymy jak wspierać i oswajamy temat śmierci. Ten podcast powstaje dzięki zbiórce prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Nagle Sami. Wesprzyj nas. Dzień dobry, witamy w podcastach Fundacji Nagle Sami. Ja się nazywam Marianna Lutomska.
A ja Olga Puncewicz.
Razem prowadzimy Fundację Nagle Sami. A dzisiejszy odcinek poświęcimy książce Szósty etap żałoby. Wydawnictwo Laurum zwróciło się do nas z takim pomysłem, żebyśmy o niej porozmawiały. Poczytałyśmy sobie z Olgą tę książkę autorstwa Davida Kesslera.
Mhm.
I to jest chyba bardzo dobra um, okazja, żeby porozmawiać właśnie o różnych etapach żałoby i o tym, czym się zajmujemy w fundacji, ale też z trochę takiej nowej perspektywy badawczej. Może tak tytułem wstępu powiem tylko jeszcze, że David Kessler był współpracownikiem Elisabeth Kubler-Ross, która opracowała teorię pięciu etapów żałoby, dość powszechnie znaną. A tu taki pomysł na szósty etap żałoby i powiedzenie, co się dzieje dalej, co się może dziać. A, tak, i taki podtytuł W poszukiwaniu sensu.
Czy coś się dzieje?
E, Olga, jakbyś mogła powiedzieć, e, co dla ciebie w tej książce było takie najciekawsze?
Znaczy, dzięki za to pytanie, ale ja odpowiem po swojemu, czyli powiem, że na początku bardzo się zezłościłam, ponieważ ja jestem z takiej grupy, która bardzo walczy z tym systemem Elisabeth Kubler-Ross, że są etapy żałoby, ponieważ ona historycznie opracowując ten zestaw, tutaj na okładce jest wymienione i to jest, uwaga, czytam, zaprzeczenie, gniew, targowanie się, czyli takie rozmowy z Bogiem, z siłą wyższą, z kimkolwiek, kto mógłby wpłynąć, czyli że zaczynamy mówić typu będę już zawsze fajna, będę zawsze grzeczna i w ogóle nie będę nic słodzić, tylko zrób, żeby ta osoba wróciła.
Mhm.
Tak? Tak, to, to właśnie na tym polega to targowanie. Depresja i ostatecznie akceptacja. I ona opracowała to jako lekarz, jako reakcję człowieka na informację o terminalnej chorobie, o tym, że, że nie masz wyjścia, umrzesz. To jest bardzo, myślę, trudna, trudna informacja, bo każdy z nas, choć świadomie wie, że jesteśmy śmiertelni, zakłada, że po pierwsze kiedyś w przyszłości, a myślę, że tak realnie w ogóle o tym raczej staramy się nie myśleć, bo to jest przykre. Jak nagle masz informację, de facto wyrok, To w ten sposób zaczęła widzieć, obserwować, że ludzie w jakimś stopniu podobnie przechodzą przez takie doświadczenie. Jako że tak to historycznie powstało, a następnie zostało za-, zaadoptowane do żałoby, to teraz mam wrażenie, że głównie wszyscy mówią, że od tego się zaczęło, od, od żałoby.
Mm.
Tak naprawdę zaczęło się chwilkę wcześniej, zaczęło się od ludzi z informacją o tym, o terminalnej chorobie, o tym, że oni w jakiś sposób przechodzą tę drogę, więc jak ja zobaczyłam szósty etap żałoby, mówię, ej, w ogóle nie ma tych pięciu, dlaczego w ogóle coś takiego się pojawiło, więc miałam w sobie takie, nie, o co chodzi z tą książką? I zaczęłam czytać i w ogóle powiem szczerze, że dawno nic tak bardzo mi się nie spodobało. Znaczy, uwielbiam amerykańskie e, poradniki, uwielbiam sposób, w jaki pisane są te książki, a wiesz dlaczego przede wszystkim? Dlatego, że tam jest bardzo dużo przykładów. Bardzo, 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 które urealniają całą sytuację. I są to przykłady, które być może możesz myśleć, być może autor coś wymyślił. On sam pisze o tym, że część przykładów jest takich, że połączył doświadczenia ludzi, że to nie jest o jednej osobie, tylko kilka osób stworzonych tutaj w jedną, ale też są przykłady historyczne po prostu, nie wiem.
Mhm.
Jest o Barbarze Bush, jest o Joe Bidenie, ich doświadczeniach, czyli o ludziach, którzy naprawdę żyją, znamy ich z naszego życia, czy kojarzymy i też mieli takie doświadczenie żałoby. E, więc książka uważam, że jest wspaniała i czy w poszukiwaniu sensu miało dla mnie znaczenie? Wiesz, pierwszy raz od dawna coś spowodowało, że musiałam się zastanawiać, czy ja już znalazłam sens.
No właśnie, sama nawiązałaś do tego, że <laughs> czy ty już znalazłaś sens, bo w, w poszukiwaniu sensu to jest, tak jak ja rozumiem to, co ten autor David Kessler, psychoterapeuta od lat działający w temacie żałoby, pewnie miał klientów, pacjentów w setkach ludzi i stąd takie bogate przykłady, które tutaj podaję, osób, które na różny sposób radzą sobie z żałobą. To oczywiście miałam takie myślenie ciekawe, jak ty się w tym odnajdujesz, no bo z takim, w, w tym kontekście tego szóstego etapu, w poszukiwaniu sensu, są przywołane osoby, które ze swojej straty, jakby, która była bardzo trudna i takiego przeżycia, na przykład straty dziecka, które trafiło, zostało przejechane przez pijanego kierowcę.
Mhm.
Matka tego dziecka po jakimś czasie, oczywiście po, po tej stracie, założyła stowarzyszenie, które miało e, przyszłe, przyszłym takim sytuacjom e, zapobiec, prawda, czyli że tam matki przeciwko pijanym kierowcom.
Mhm. Zapobiec.
No to oczywiście stowarzyszenie działające w Stanach, no, które jakby ma sukcesy na polu takim ochraniania, prawda, i, i że ta śmierć tego dziecka, która jest, jak sam tutaj autor mówi, jednym z najtrudniejszych przeżyć, jakie w ogóle mogą spotkać człowieka, no nadała temu w jakimś sensie <laughs> sens, prawda?
Mhm. Mhm.
I że to nie, nie, nie znaczenie, że nie, jakby nie, to życie nie zostało zmarnowane jakby, prawda?
Mhm. Znaczenie.
Próbowała się tym, ta ofiara, tak, tak, ta ofiara.
Znaczy ta ofiara nie została... Mhm.
I tak sobie myślałam o tym, że ty, powołując do życia Fundację Nagle Sami, też po trudnym doświadczeniu, w jakimś stopniu nadałaś też, też sens temu, co się, co się wydarzyło w twoim życiu.
Tak, oczywiście. Znaczy założyłam fundację z wielu powodów.
Mm.
Na pewno też szukając sensu dla wydarzeń, które mnie osobiście spotkały i dla śmierci mojego męża Piotra, ale też założyłam dlatego, że miałam poczucie, i tutaj te przykłady rzeczywiście z życia wzięte z amerykańskich realiów, założyłam dlatego, że miałam poczucie, że ludziom w Polsce nikt nie pomaga w tym obszarze, że żałoba, często w tej książce też jest to napisane, że jest naturalnym doświadczeniem, które każdy z nas kiedy, które, którego każdy z nas raczej doświadczy, prawda?
Mm. Mm.
Żyjemy zazwyczaj dostatecznie długo, więc po kolei coś się wydarza, prawda? Ludzie umierają dookoła i zaczynamy być w jakimś stopniu w żałobie, widzieć ludzi, którzy są w żałobie.
Mm.
Ten temat jest gdzieś blisko. Miałam poczucie, że w Polsce nie ma organizacji, która daje zrozumienie, miejsca, nie ma miejsca, które będzie świadczyć profesjonalną pomoc, że terapeuci, psycholodzy, którzy będą pracować, że nie ma takiego miejsca, w którym pracują ludzie, którzy mają też doświadczenie w tym bardzo specyficznym kryzysie, prawda? Bo żałoba jest postrzegana jako kryzys. Jeden, w moim przekonaniu, najcięższy, najtrudniejszy do, do przejścia i do przeżycia.
Mm.
Miałam poczucie, że jakby to, co mnie spotkało osobiście, to, co spotkało moją rodzinę, warto przekuć w taką możliwość pomagania innym ludziom, bo od pewnego momentu, będąc na pewnie którymś z etapów tej żałoby opisanego przez Elisabeth Kübler-Ross, zaczęłam e, mieć potrzebę, żeby pokazać ludziom, że nie są sami.
Mhm.
Ja bardzo długo czułam się sama. Miałam poczucie, że tylko mnie spotkało takie, takie nieszczęście, że tylko moich synów, że tylko Piotra, że tylko nas, ponieważ na początku myślisz bardzo, bardzo wąsko, widzisz swój ból i swoje cierpienie.
Mhm.
Z czasem zaczęłam dostrzegać, że są też inni ludzie i że oni podobnie jak ja nie mają żadnego wsparcia ani pomocy. Nie mówię, że ta pomoc musi być, że każdy musi chodzić do terapeuty, każdy musi chodzić do psychologa, ale myślę, że dla wielu bardzo ważne jest poczucie, że nie są sami i stąd ta organizacja.
Mhm.
Tak absolutnie było to działanie w poszukiwaniu sensu i pewnie dalej jest i pewnie dalej jest też tak, że tak wiele lat od śmierci Piotra e, ja to robię, cały czas ta organizacja jest dla mnie ważna, bo dalej mam poczucie, że po pierwsze cel nie został osiągnięty, dalej jest bardzo dużo pracy, a po drugie, że uważam, że pomaganie ludziom w tak trudnym momencie jest rzeczą no, bardzo ważną, bardzo niedocenianą, e, często okraszoną wątkiem weź się w garść, prawda?
Mhm. Mhm.
Którego my unikamy w, naszym, w naszej organizacji, które też często jest w tej książce opo- opowiadane, prawda?
Mhm.
Że dobre rady, klepanie po ramieniu, to nie ma w ogóle, to nie o to chodzi, to nie jest ten sens. Nie uzdrowisz człowieka mówiąc mu, kim ma być. Każdy musi przejść swoją drogę i być może znaleźć sens. Ja też mam, w odróżnieniu trochę od tej książki, swoje przekonanie, że nie każdy ten sens znajdzie. To jest tam tak delikatnie zaznaczone, prawda?
Mhm. To prawda. Mhm.
Bo, bo myślę, że autor jest bardzo, tak jak powiedziałaś, doświadczonym specjalistą, e, bardzo mądrym człowiekiem, po swoim doświadczeniu straty ogromnej, prawda?
O właśnie, też o tym nie wspomniałyśmy.
Stracił, stracił e, syna takiego młodego dorosłego, czyli nie wiem, dwadzieścia dwadzieścia jeden lat.
dwadzieścia jeden lat. Mhm.
E, o tym on też e, pisze bardzo otwarcie i wspomina. I mówi rzecz, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie, że pracując wiele lat z żałobą, dopóki sam nie stanął w prawdzie, dopóki sam tego nie doświadczył, to mówi, nie miałem pojęcia. Ja byłem trochę teoretykiem, a teraz jestem już praktykiem.
Tak.
Myślałem, że nigdy z tego nie wyjdę, prawda? Znaczy jakby,
Tak, ta książka też jest jakimś procesem terapeutycznym dla niego, pisanie o tych rzeczach i, i znajdowaniem sensu, tak, bo nadal właśnie to, to, to co on mówi o tym, że mm, osoby po stracie, pewnie tak, jeżeli jest to bardzo blisko i temat jest, prawda, że tak się nieładnie wyrażę, świeży i jesteśmy, mm, jakby doświadczamy tego bólu, cierpienia, to pewnie trudno w tym momencie znaleźć tą perspektywę na sens, że to jest jeszcze trochę za wcześnie.
no właśnie. I znajdowaniem sensu, prawda? Mhm.
I mówi o tym, że no, trzeba swoje jakby i tak wycierpieć, ale trzeba to do tego świadomie podejść i postarać się um, przyjąć to wszystko, co ten ból i to cierpienie niesie.
Niesie. To dla mnie trudne było, wiesz? Znaczy, myśl, znaczy trudne, absolutnie się z tym zgadzam, ale tak po ludzku myślę, że, że wszyscy jeszcze żyjemy w takich czasach, prawda?
Tak? Mhm. Mhm.
Czasach, kiedy jesteśmy szczęśliwi i odnosimy sukcesy, kiedy mm, żałoba jest wyrzucona kompletnie poza jakiś margines, nie wiem, schowana pod ziemią.
Tak. Mhm. Mhm.
E, dosłownie, znaczy zarówno dla żyjących, jak i dla nie. No w każdym razie, że nie tylko żałoba, pewnie kryzysy, prawda?
Tak.
Znaczy, że jak gdyby jesteśmy, żyjemy w czasach, kiedy porażki, znaczy może w ogóle ludzie nie lubią opowiadać o własnych porażkach, no może poza jakimiś wyjątkami, ale że te trudne doświadczenia, to na nie nie ma przestrzeni. Jest przestrzeń na to, żeby się w jakimś stopniu chwalić, prawda?
Mhm.
A Żałoba jest takim doświadczeniem, rzeczywiście musisz to przyjąć, zgadzam się w stu procentach, tylko jest we mnie taki chochlik, taki kawałek, a dlaczego? Dlaczego muszę to przyjąć? Dlaczego nie można od tego uciec? I ta książka jest o tym, że nie da się uciec. Też.
Chociaż tak, wielu próbuje, tak, jest też dużo o tym, że są osoby, które po prostu starają się albo mm, zagłuszyć, tak, on mówi tutaj o tym, kiedy powinniśmy się zaniepokoić trochę tym, jak przebiega ta żałoba i wymienia takie rzeczy jak, no nie wiem, przestajemy dobrze spać, znaczy na pewno jest to już taki bardzo długi okres bezsenności, przestajemy jeść, albo jemy za dużo, idziemy w narkotyki, alkohol, używki.
Zagłuszyć ból, prawda? Mhm. Mhm. Alkohol, prawda? I używki.
I że to wtedy jest jakby, no, świadczy o tym, tak, albo w bardzo głęboki pracoholizm, który też wyniszcza nasz organizm.
Tudzież wypieranie, wiesz, też myślę, że może być niepokojący taki, taki moment, kiedy ludzie w ogóle z nikim nie są w stanie o tym rozmawiać przez bardzo długo, prawda?
Mhm. Tak.
No to też może być...
Tak, jakoś muszę powiedzieć, że y, podoba mi się, że tak dużo jest przykładów w tej książce i że być może osoby, które doświadczają teraz tego najtrudniejszego doświadczenia w życiu, mogą w jakimś stopniu znaleźć swoją historię w odzwierciedleniu y, i opisaniu tam.
I, nie, i poczuć, że nie są sami, prawda?
Tak.
To, o czym ja powiedziałam, że czułam się bardzo samotna i jakby jedyna w swoim doświadczeniu, po czym z czasem zaczęłam dostrzegać, że są inni ludzie i ta książka pokazuje, jak bardzo dużo jest tych ludzi i że to doświadczenie straty dotyka zarówno znanych, jak i nieznanych, zwykłych ludzi i tych, którzy wydają nam się, że, że bardzo przychodzi do każdego i każdego jest w stanie pewnie też zaskoczyć.
I że mogą tak, tak. Mhm. Tak, śmierć jest bardzo demokratyczna.
Jest tutaj też pięknie podniesiony taki kawałek, że de facto, tak kawałek doświadczenia żałoby, że de facto nie można się na nią przygotować, że to jest tak, bo czasem ludzie oczywiście też się targują, że ci, co nagle, to trudno, a ci, co długo chorowali, to, to właśnie.
Mhm.
Nie, myślę, że to trochę ty przed, przed, przed nagraniem mówiłaś o takie zdanie właśnie o miłości, prawda, że jak się kogoś kochało, to, to trzeba potem odcierpieć, jak ta osoba odeszła. Parafrazuję, zaraz powiesz, jak to było, na, jak to, jaki, jaki jest ten cytat. Ale sobie myślę, że po prostu jeżeli mamy relacje z ludźmi, jeżeli byli ważni w naszym życiu, to jak ich nie ma, to poczucie samotności, to poczucie, że właśnie nie można z nimi pogadać, zadzwonić, czy nawet na nich popatrzeć, to jest bardzo bolesne dla każdego, dla każdego, niezależnie od tego właśnie, kim jest w życiu, po prostu.
Mhm.
Każdy cierpi. Ludzie oczywiście zakładają maski i czasem e, pewnie udają, że jest okej, e, albo może jest im łatwiej, bo w tym właśnie rzeczonym świecie jest może łatwiej zachować taką twarz, że jest okej, a w domu cierpieć. Nie wiem. Ja jednakowoż uważam, <laughs> że po swojemu, że warto jest przejść te etapy, warto jest e, pozwolić sobie na cierpienie i na ból, I uwielbiam to szukanie sensu. Znaczy, szczerze wolałabym pewnie nie szukać, ale jak już nie ma wyboru, to szukanie, znaczy dostrzegam, że bardzo dużo dobrych inicjatyw powstaje z takich trudnych doświadczeń, prawda?
Mhm. Tak.
My z Marianną nie jesteśmy psycholożkami, prawda?
Ach, zapomniałyśmy to powiedzieć, tak.
Co, co jest wyjątkiem w naszej organizacji, bo praktycznie, no nie wiem, pewnie ponad osiemdziesiąt procent osób, która z nami pracuje, współpracuje, to są psycholodzy, psychoterapeuci, ludzie związani profesjonalnie z i wykształceni profes- profesjonalnie, my nie. E, aczkolwiek to mamy duże doświadczenie, prawda?
Tak, chcia, chciałyśmy, tak, mamy, mamy doświadczenie, mówimy z własnego po prostu.
I z własnego doświadczenia, i z doświadczenia osób, z którymi mamy kontakty od lat, tak naprawdę.
Mhm.
E, więc to wszystko, co... Myślę, że może to jest nawet o tyle cenne, że jesteśmy troszeczkę z boku, prawda? Znaczy nie rzucamy wszystkiego, żeby pomóc człowiekowi i przeprowadzić, tylko myślę, że mamy więcej tego kawałka, opowiedz nam swoją historię, <laughs> albo ktoś po prostu przychodzi z tą historią, prawda?
Tak, to prawda, ale też jakby chciałyśmy powiedzieć o tym, że nie jesteśmy psychologami i terapeutami, żeby nikt jakoś specjalnie, znaczy brał pod uwagę, oglądając, słuchając tego podcastu, to, że po prostu my mówimy bardzo tak nasze własne zdanie, to są nasze opinie, to nie jest żadna sformułowana teoria albo no nie jesteśmy profesjonalistami.
Mhm. Albo sposób na wyleczenie. Ja to w ogóle sobie myślę, że w ża-
Tak, ale uważamy, że warto dużo rozmawiać na temat straty, żałoby, śmierci i tych trudnych tematów.
tak. I czasem mamy dość. To jak gdybym chciała powiedzieć, że jesteśmy absolutnie, znaczy przynajmniej tak siebie oceniamy, wiadomo, <laughs> że jesteśmy łaskawe dla siebie zapewne, że, że, że to jest temat, od którego czasem bardzo potrzebujemy uciec, bo, bo to jest, bywa przygnębiające i bardzo trudne.
Mhm.
Ale nie zmienia to faktu, że bywa też pociągające, bo widzimy dobre działania, prawda? Widzimy jakby efekt. Znaczy myślę, że nikt z nas nigdy nie zrozumie, dlaczego ktoś umarł. Nie ma pewnie w nikim z nas takiej wielkiej zgody, szczególnie jak są to ludzie młodzi, jak to są nagłe wydarzenia, jak to jest coś okupione wielkim cierpieniem i już miało być dobrze, a się nie udało.
Mhm.
Myślę, że trudno jest znaleźć na racjonalizację i wytłumaczenie. I trochę chyba z czasem przestałyśmy szukać takiego kawałka, dlaczego, odpowiedzi na pytanie dlaczego, ale myślę, że doceniamy bardzo właśnie te jasne strony, czyli te pozytywne przemiany ludzi.
Mhm.
Jest taka teoria psychologiczna, która mówi, że te sytuacje kryzysowe, najtrudniejsze, bardzo zmieniają ludzi, bardzo powodują rozwój człowieka i jego zmiany tak naprawdę. W tej książce też jest to wspomniane. I nie wiem, może to, żebyśmy byli trochę mądrzy, musi boleć. Może to jest o tym. Nie wiem. My tutaj, bo jak gdyby trochę już odsuńmy się od tych, co odeszli, tylko my tutaj jak zostajemy, prawda?
Tak.
Bo w pewnym momencie żałoba jest opowieścią już nie o cierpieniu, wspomnieniu, sentymencie, tęsknocie, tylko trochę o tym, co my z tym zrobimy. Myślę, że to w ogóle przejście jest bardzo trudne. Dla mnie na pewno było. Dla mnie porzucenie trochę wątku tamtego życia na rzecz nowego, że ja w ogóle mam jakoś żyć, nie wiem, pójść do kina <laughs> na przykład, czy z kimś porozmawiać, wydawało mi się bardzo egoistyczne.
Mhm.
Nawet miałam takie poczucie, że nie powinnam tak robić, że zawsze powinnam być w tej przeszłości trochę zanurzona, ale życie jest o tyle fajne, że wygrywa w nim życie zazwyczaj i ciągnie gdzieś dalej, bo masz dzieciaki, bo masz znajomych, bo masz przyjaciół, bo masz coś, co trochę cię wyciąga naturalnie.
Mhm.
Więc w ten sposób myślę, że ta żałoba jest naturalnym doświadczeniem, prawda? Znaczy, że w pewnym momencie zaczynasz widzieć jednak siebie i część z ludzi potrzebuje znaleźć taki dobitny sens tego wszystkiego.
Mhm.
Część osób chce to przełożyć w działanie i zakłada różne organizacje, różnorodne, bardzo dużo upamiętniających, prawda?
Tak.
Są
Ale są też te takie mniejsze działania, o których y, pisze Kessler, czyli że nie zawsze musi to być, prawda, wielka fundacja powołana. Czasami takim działaniem y, upamiętniającym kogoś jest przejęcie jego zwyczajów, na przykład. Y,
czy jakiś dzień w roku, prawda, który jest wspomnieniem, że coś robiliśmy razem, tak?
tak. Opowieść o nim, prawda, rozmawianie z bliskimi o tej osobie, której nie ma, też w jakiś sposób y, nazywa, określa, sprawia, że, że tak,
No wiesz, on mówi też, pisze o tym, że tak naprawdę to ci ludzie, których już tutaj nie ma, żyją w nas, prawda? W naszych wspomnieniach, w naszych sercach, w naszej relacji, bo ta relacja jednakowoż się nie kończy, ona po prostu jest inna, bardzo trudna i często nieakceptowalna, ale ona dalej jest i dalej trwa, więc absolutnie dla mnie ta książka jest bardzo świeżym powiewem w temacie żałoby, kryzysu i ten sens, prawda?
tak, tak.
Szósty etap żałoby, to znalezienie sensu, to jest coś, jakkolwiek by nie brzmiało to pompatycznie, jednak coś pięknego w moim odczuciu.
Tak, absolutnie się zgadzam. Myślę, że to poszukiwanie sensu i to, o czym mówiłyśmy chwilę wcześniej, czyli tak naprawdę o tym, że no, ta żałoba jest jednak no, trudna, bardzo. Doświadczenie, ból, to wszystko jakby może człowieka po prostu wyrzucić,
No i wyrzuca bardzo często na jakiś czas z życia.
ale że, że to wszystko tylko świadczy o jakby sile miłości i o tym wszystkim, co było. Że bez, bez miłości, bez tego doświadczenia, pozwolenia sobie, zaufania, kochania, bycia z kimś tak na sto procent, pielęgnowania tej więzi, jakbyśmy tego nie mieli, to nie mielibyśmy tej żałoby. No i pytanie.
No i teraz pytanie, czy to miałoby sens tak naprawdę, prawda?
Zamknąć się na wszystkich i na wszystko i po prostu nigdy nie przeżyć ani prawdziwej miłości, ale też nie przeżyć wielkiego bólu.
Ochronić się tej straty.
Tak.
To prawda.
Więc y, Myślę, że nasz odcinek związany z książką Szósty etap żałoby to tak naprawdę początek dyskusji w Fundacji Nagle Sami o tym, jak bardzo ważne jest poszukiwanie tego sensu po stracie bliskich, jak jest to też bliskie idei Fundacji Nagle Sami, by móc żyć dalej. Dziękujemy bardzo za ten odcinek i zachęcamy do czytania szóstego etapu żałoby.
A ja jeszcze pozwolę sobie dorzucić, bo nie byłabym sobą, gdybym nie dorzuciła, że e, autor pisze tutaj bardzo prosto na samym początku, że do etapu szukania sensu trzeba dojrzeć.
Oczywiście.
To nie jest tak, że od razu, to nie jest challenge, to jest po prostu opowieść o długiej drodze, o podróży, którą trzeba po prostu mieć cierpliwość na te kroki do przodu i do tyłu.
Tak.
I jakby wszystkich, którzy nas dzisiaj oglądali, zachęcam do tego, żeby nie wpadli na pomysł, że teraz ja znajdę sens i jak mi nie wychodzi, to coś ze mną jest nie tak. Nie, ten sens z czasem się znajdzie. E, powolutku i na spokojnie, jak we wszystkim w tym, w tej żałobie. E, może też być tak, że sięgniecie po tę książkę, a ona się okaże, że nie jest dla was, bo może ona nie jest na ten moment tak naprawdę i może trzeba poczekać.
To prawda.
A wszystkich, którzy chcieliby w dobrej wierze kupować na prezenty, to na spokojnie też poczytajcie, bo myślę, że to nie jest tylko książka dla ludzi, którzy są w żałobie, to jest też książka dla towarzyszy w żałobie. To jest też książka pewnie dla ludzi, którzy towarzyszą komuś, kto choruje. To jest, to jest naprawdę bardzo ciekawa dla terapeutów, ale dla zwykłych ludzi też.
Na pewno dla psychologów, dla terapeutów książka
Mi się czytało to wspaniale, naprawdę.
jest to przystępne. Mhm.
E, Przy czym od mojej straty minęło bardzo dużo lat. W każdym razie bardzo ją polecamy. Dziękujemy za dzisiejsze. To był nasz pierwszy podcast razem, więc jakby dziękujemy za wysłuchanie.
Tak.
Dziękujemy firmie Kakadu za to, że możemy u nich nagrywać swoje podcasty, czuć się prawie jak w domu, bardzo sympatycznie.
Dziękujemy.
I dziękujemy, że w ogóle chcecie słuchać tego trudnego tematu, o którym my tak zawsze i na okrągło. A jeśli wam się podobało, to wspierajcie nas. Jesteśmy na Patronite, mamy, otwieramy różne zbiórki i na Facebooku, na Patronite. Mamy wiele kont dla darczyńców, więc jeżeli doceniacie naszą pracę, pomóżcie nam działać dalej.
Dziękujemy.
Dziękujemy.